Cześć, witam Was pięknie w kolejnym odcinku. Pamiętacie może, jak ostatnio rozmawialiśmy o być może najpopularniejszej gitarowej zagrywce? Mam nadzieję, że tę zagryweczkę macie już pod palcami. Jeśli nie, to tutaj macie link do lekcji, w której rozbieraliśmy ją na czynniki pierwsze. Nasz plan na dzisiaj jest taki. Najpierw porozmawiamy sobie o tym, co konkretnie możemy modyfikować w zagrywkach. Następnie porozmawiamy sobie o tym, jak to robić, a na sam koniec zademonstruję Wam w praktyce właściwy sposób ćwiczenia zagrywek, sposób, który doprowadzi Was do tego, że nie będzie to tylko takie bezmyślne machanie palcami, ale praca nad takim własnym językiem muzycznym, językiem, który możemy modyfikować w czasie rzeczywistym, dokładnie tak, jak z tym naszym językiem mówionym. Ciekawi? Do dzieła! A dla przypomnienia, jesteśmy w ramach takiej miniserii dotyczącej właśnie grania zagrywkami. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, to koniecznie subskrybujcie ten kanał. No i cóż, tak jak sobie powiedzieliśmy, nasza zagrywka w podstawowej formie wygląda tak. No i oczywiście brzmi pięknie, iście gitarowo, mamy tu podciągnięcia, jest lekki przester, czegoż chcieć więcej. Chciałbym Was zachęcić do tego, abyście wykorzystując tę solówkę w praktyce, nie ograniczali się do tego, żeby pokazywać ją w takiej podstawowej formie. Jako ćwiczenie jak najbardziej ma to sens, dopiero poznaliśmy te dźwięki, chcemy je mieć lepiej pod palcami, pewnie grajmy je po prostu milion razy, ćwiczmy, e, pracujmy nad tym i tak dalej. Natomiast inaczej sprawa wygląda, gdy do tematu staram się podejść w taki sposób twórczy, kreatywny, kiedy improwizujemy jakieś solo i chcemy taką zagrywkę wykorzystać jako narzędzie, które posłuży nam do tego, żeby skonstruować inne, e, inne dźwięki. No i dobra, teraz wyjawię Wam ultra ściśle tajną tajemnicę dotyczącą grania zagrywkami, pod warunkiem, że oczywiście obiecacie mi, e, iż nikomu jej nie zdradzicie. <laughs> Nie, to głupie.
Z zagrywkami to jest tak, że nie można ich brać w sposób dosłowny. Zagrywka to wiecie, to nie jest fragment jakiegoś klasycznego arcydzieła, które po prostu wykonujemy jeden do jeden, gdzie jest dopiska, jaka artykulacja, jaka dynamika, e, jaka agogika i tak dalej. Nie. Zagrywka to jest jakiś muzyczny pomysł. Powinniśmy po prostu pozwolić sobie na takie frywolne eksperymenty, eksperymenty prowadzące do, do tego, żeby wziąć jakiś na przykład element tej zagrywki i zacząć go zmieniać. To może być rytm, to może być artykulacja. Bez problemu to mogą być dźwięki. <laughs> Muszę schować kostkę. I już za moment pokażę Wam, jak możecie modyfikować szereg rzeczy właśnie w tej naszej podstawowej zagrywce, tak aby grać ją właśnie w ten niedosłowny sposób, aby za każdym razem ją delikatnie modyfikować i czynić częścią właśnie muzycznego, własnego muzycznego języka. Natomiast bardzo Was proszę, zostańcie ze mną do końca, ponieważ dużo istotniejsze od tego, co w tej zagrywce możemy zmienić, jest to, jak będziemy to robić. Ok, i zacznijmy może od artykulacji, dlatego że o niej już co nieco powiedzieliśmy sobie w poprzednim odcinku, kiedy prezentowałem Wam, jak dźwięki te wyglądałyby grane dźwiękiem białym, czyli bez żadnej artykulacji. Taką pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić na przykład w zmianie artykulacji, to zrezygnować na przykład z ostatniego bendu na rzecz slajdu. Inna rzecz, możemy na przykład zagrać w ogóle slajdami, tak? Możemy podciągnąć pierwszy dźwięk dodatkowo stosując technikę rake, czyli takiego przejechania po stłumionych strunach. Ok, i skoro już zbaczamy w takie rejony, no to powiedzmy sobie o kolejnej rzeczy, którą możemy w takiej zagrywce modyfikować, a mianowicie o rytmie. Tak naprawdę mamy tutaj pełną dowolność i to jest taki podstawowy błąd, który, który robimy po nauczeniu się jakiejś frazy. Po prostu staramy się ją sprzedać pa, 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 bo tak było zapisane w tabulaturze, bo tak powiedział nauczyciel, czy, czy coś takiego. Absolutnie nie. Mamy tu tutaj pełną dowolność, którą możemy rozumieć na szereg różnych sposobów, przy czym granie nierówno nie jest jednym z nich, <laughs> dla jasności, tylko po pierwsze możemy zapamiętać, gdzie jest początek i koniec tej frazy i zmienić środek, na przykład w taki sposób, a możemy modyfikować w ogóle rytm w jakiś kosmiczny sposób, czyli wziąć sobie na przykład charakter granych tych dźwięków i zagrać je w taki sposób, czyli dźwięki są te same, kierunek jest ten sam, artykulacja jest ta sama, natomiast wywróciliśmy długość trwania tej frazy. Innym sposobem podejścia do modyfikacji rytmu jest to, aby nie zaczynać danej frazy na konkretną wartość, tak? Czyli w tym wypadku taką zagrywkę albo się sprzedaje sprzed taktu, tak żeby to ostatnie podciągnięcie wyszło na raz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. Albo robi się coś takiego, żeby po prostu na raz zacząć tę frazę. Trzy, cztery.
Przy czym częściej raczej wydaje mi się, że ta pierwsza opcja wchodzi w grę. Dlaczego by tej frazy nie sprzedać na przykład pod włos? Oczywiście zabrzmi ona w zupełnie inny sposób, najpewniej taki, do którego nie do końca będziemy przyzwyczajeni, ale może się to okazać naprawdę, naprawdę świetnym wyborem. Ok, bawiliśmy się artykulacją, pozmienialiśmy rytm, zastanówmy się, czy jest coś jeszcze, co możemy zmodyfikować, aby w zupełnie nowy sposób ukształtować tę zagrywkę. W tego rodzaju krótkich frazach, krótkich patentach dużo ważniejsze jest kierunek melodii, czyli to, czy ona idzie w górę, czy w dół, aniżeli sam fakt dokładnego zagrania dźwięków. I wiedzę tę możemy wykorzystać na przykład do, do tego, aby, aby tę frazę na przykład zakończyć w inny sposób. I w ten sposób mamy już dwa warianty. Być może zwróciliście uwagę, że ćwiczenia te są takim naturalnym wstępem do motywiki. Granie motywiczne jest bardzo szerokim i złożonym tematem i szalenie istotnym, który nie wiedzieć czemu jest często pomijany. Chodzi o to, aby nasze wypowiedzi były składne, aby nasze wypowiedzi formułowały się w jakąś taki, taką logiczną całość, aby jedna fraza wynikała z drugiej. I moim zdaniem nie ma prostszej drogi do tego, aby grać właśnie w taki sposób, jak właśnie zagrywki oraz ich umiejętne modyfikowanie. Wcześniej powiedzieliśmy sobie, że od tego, co konkretnie będziemy zmieniać się w danej zagrywce, ważniejszy będzie sposób, w jaki będziemy to robić. I oczywiście, jeśli ktoś jest dopiero na początku swojego Guitar Way'a, swojej gitarowej drogi, to jak najbardziej powinien poświęcić czas na to, żeby przyjrzeć się każdemu z omawianych przez nas zagadnień. Natomiast chciałbym, abyście wszyscy dążyli do tego, aby ćwiczyć te rzeczy w sposób właściwy, czyli taki, który polega na tym, że danych modyfikacji dokonujemy w czasie rzeczywistym, najlepiej w kontekście, a nasze ćwiczenie będzie polegało na tym, że odpalimy sobie podkład. Ja przygotowałem tutaj fajny podkład z kanału Guitar Street, który macie podlinkowany pod spodem. Co ważne, ten kanał jest polski, więc jeśli lubicie grać sobie do różnych backing tracków, to, to fajnie wspierać nasze tutaj rodzime inicjatywy. A następnie będziemy eksplorować wybraną przez nas zagrywkę, w moim przypadku tę, o której cały czas tutaj rozmawiamy, na szereg różnych sposobów. Przy czym nie będziemy robili tego w taki, wiecie, sposób chirurgiczny, na zasadzie hej, zmieniam teraz y, artykulację, a teraz zmieniam ostatni dźwięk. Tylko raczej będziemy starali się wyczarować coś z tych rzeczy, tak aby na bazie tej zagrywki budować jakąś taką bardziej złożoną wypowiedź.
A jak mi wyjdzie, to za moment ocenicie sami swoją opinią. Jeśli macie ochotę, to możecie się podzielić w komentarzu. A jeśli improwizacją chcecie się zająć naprawdę na poważnie, to na dniach ruszą zapisy na tegoroczną edycję mojego kursu Sztuka Improwizacji i wszelkie informacje na ten temat znajdziecie na stronie sztuka improwizacji kropka p l. Serdecznie dziękuję za uwagę i gramy! <laughs>